Nie! Dawaj, dawaj! No ciągnij to!
Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcinku z pięknego oczywiście nazwany Outlast. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem w Outlasta. Jak dobrze pamiętam, tam ostatni save'ik, save był tam chyba trzeciego marca, jak dobrze pamiętam, jak dobrze pamiętam, to było miesiąc temu, ludziska. Nie mam co ukrywać, ogólnie rzecz biorąc trochę nie pamiętam, co się tam działo. I,
The road to the mine is somewhere around here.
i pewnie się pytacie, Laczek, gdzie ty byłeś, gdzie ty byłeś? A powiem wam, że jadłem krewetki, które możecie sobie zobaczyć u mnie na Instagramie, tam poniżej w komentarzu. W opisie. <laughs> Tak to szło, tak to szło, dobra.
Chain's broken.
Drzwi, ale łańcuch jest zerwany, okej.
Maybe there's something I could use.
Może znajdę, że będę mógł to przyłożyć. Aha, dobra, dobra, rozumiem. Czyli chyba mniej więcej już sobie przypominam, co miałem tutaj zrobić. Czyli ogólnie rzecz biorąc, musia, muszę jakoś się stąd wydostać. <gasps> Bandaże! Oh man, dawno naprawdę. Jejciu, kurczę, masakra, ja tyle czasu nie grałem w jakieś tutaj gry czy coś takiego, no można tak powiedzieć. Miałem taką, można powiedzieć, krótką przerwę, nie wiem, czy mogę to tak w ogóle nazwać. Czy to byłoby dobre stwierdzenie? Jak myślicie? Ale nie wiem, co mnie może tu czekać. Oh man, dobra, nie wiem, co to jest. Sobie pójdźmy tutaj, co nie? E, te, te, te. Wow. Dobra, no. Kurde, co to może być? What the fuck? Okej. A pewnie się zastanowicie, Laczek, czemu ty masz nową czapkę? Laczek, Laczek, powiedz to. Gdzie ja jestem? No, jak wiadomo, w momencie, kiedy Laczek ma czapkę, to oznacza tylko tyle, że ma oczywiście bardzo nieprzyjemne włosy dla widoku. <laughs> I, i tak to właśnie wygląda. Dobra, mamy tu krowę. Okej, jeżeli tu można się schowa. Oh man, what the fuck are you doing? Czemu tu jesteś? Uf. Dobra. Dobra, spokojnie. Mogę się schować. Kolejne krówki. What the fuck? Co to jest? <gasps> Ej, to jest ten łańcuch! Nie, co to jest? Co to jest? Dobra. Co? What the fuck? To jest przejście?
The mine. There's gotta be a way through.
What the f... Jaka kopalnia? Co? What do you mean? Wow, ej, czemu to jest takie dziwne przejście? To mnie zastanawia. Dobra.
Jesus.
<laughs> Oh man!
Prayed for refrigeration.
Dobra, przejdziemy dalej przez ciebie. Tu po to... Co to było? Co? Aha, <gasps> ty! Ale wejdźmy do tego, oh man! Wow! Ty nic nie widać. Dobra, wyjdź! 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 Ej! Halo, wyjdź! Boże, ty! Dobra, w którym kierunku jeszcze? No dobra, chyba w tym. O ile się nie mylę.
Hm. Okej, okej, ale co dalej? Więc jak pamiętam, musimy jakiś tutaj w ogóle przedmiot zdobyć. Tak? Tak to jakoś szło, o ile dobrze pamiętam. Okej, ale co dalej? Jak myślicie? Gdzie mogę to w ogóle znaleźć? Zdobyć taki przedmiot? Co to jest? What the fuck? To się jakoś nazywa, to się nazywa, to jest takie miejsce... Mm. O nie, to są latarki! I hate that shit. Oh man! Mamy łęt! Czekajcie. Przeważnie jest w takich momentach, i skoro było tam wyjście... O, ale... Mamy tu karteczki, karteczki są najważniejsze. O, kurde, ja tego nie lubiłem tutaj w tym Outlastie, że tutaj było takie... Malta, Malta, moja kochana Malto. Mój ol... Właściwie... Tego nie lubiłem tutaj w, w tym Outlastie, że trochę tak kiepsko się czytało to. Czy to jest jakaś forma ucieczki stąd? Jak widzę... Mogę, mogę to podnieść? What the fuck, dlaczego nie mogę? O, tu są drzwi! Grupa kława! Ła, get the fuck out, man! Dobra, uciekamy stąd. Czekajcie. Coś słyszałem ogólnie rzecz biorąc. Czekajcie. Pierwsze pytanie. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ej, może jestem jakiś nienormalny czy coś? Czy to było zamknięte? Nie. Aha! To nie ma sensu. To... Dobra, baterię mam powiedzmy. Dobra. Jak ja tu w ogóle przyszedłem? Co? Ja, ja wiem, laczek ta... O kurde. What the fuck? <laughs> Ty! Czekaj! Bo ja tu po czymś przyszedłem, prawda? Chyba tu to było. Chyba tak. Albo nie? Jezu! Dobra. Zmieniamy baterię i lecimy dalej przy ciebie, nie ma co. <laughs> Zresztą Laczek, czemu ty jesteś taki teraz spokojny tutaj? To nie o to w tym wszystkim chodziło. Ty miałeś tu krzyczeć. Czekaj. Czekaj, bo tu musimy przejść.
Nie ma jej! Nie ma jej! Nie ma jej! Ja pierdolę! Kurwa! It's not even funny! Dawaj, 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 dawaj! I gdy... Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Chill, chill, chill. Aha, dobra, to było to, to wychylanie się, zapomniałem w ogóle o tym. Do, dobra i... Słyszę ją, słyszę ją. Ale nie wiem, gdzie ona jest! Gdzie ona jest? What the fuck, gdzie ja jestem? Where I am? What the fuck? Czekaj. Tu może da się to wyjść od tyłu, co? Ej, to by miało sens! To by miało sens, bo to było w ogóle przejście. Dobra. A nie, to nie ma sensu. Laczek! Dlaczego? Dobra, sam ty świnia! Dobra, spokojnie. Spokojnie, jak widzę, tutaj się w ogóle nie da przejść. Ale gdzie ona jest? Ona tu jest, nie? O nie, ona tu krąży, ona tu krąży, what the f... Dobra, trzeba to zrobić jakoś w mądry sposób. Laczek, teraz myśl. Co mogę tu zrobić? Tu nie ma innej możliwości. Gdzie... What the fuck? Dobra, a ty... Ej, czy... Where are you? Gdzie ty jesteś? Dobra, widzę ją. Ona idzie do mnie? Czy to można nazwać, że ona idzie do mnie? Niekoniecznie, nie, niekoniecznie. Dobra, spoko. Spoko. Uuu! Dawaj, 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 dawaj. Wow, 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 wow. Gdzie ja kurwa jestem? What the fuck? Kur... Nie! Nie! Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Co to tak wyje? Szybko, przykładaj to, szybko, przykładaj to, przykładaj to, bo... Nie, ona teraz tu poskoczy za mną, co nie? Nie, no kuc, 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 kuc. Nie! Dawaj, dawaj! No ciągnij to! Dawaj, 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 dawaj. Proszę, proszę. Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra.
Okay. Fuck. Keep moving.
<laughs> O mój Boże, jak ja się tam stęskniłem.
That is the mine. Where the, the heretics are.
<laughs> A właśnie, tu, tu byli ci ludzie, prawda?
That's where they've gone in.
Ci heterycy. Czy jakim tam byli? A zresztą tu było napisane heterycy. Czy what the fuck? Czekajcie. Czekajcie, czekaj, e. Aha, dobra. <laughs> Idźmy sobie tutaj tak. Będę sobie krążył tak. Sialalala, dubidam pam pa. O, mamy schodki. Okej, gdzie my w ogóle jesteśmy? Hmm. Hmm. Dobra, mam tu jakąś kartkę, może... Jezu, jak ja tego nienawidzę! Najku... Ej, znowu jest najukochańsza Marto. Tutaj widzę, że jest jakieś upodobanie do tej jednej osoby. Ej, nie ma tu przypadkiem możliwości zmiany to na zwykłą czcionkę? No niestety, nie ma takiej możliwości. Amka, lampa. Dobra, wchodzimy sobie tu na górę. Bo tu chyba nic ciekawego nie będzie, tak mi się zdaje. Tak mi się zdaje. Zresztą sam nie wiem. Dobra. Open the door, man! Man! What the fuck? Jak się to jeździ? Czemu ja nie mogę tego otworzyć? No nie, no bez sensu, no. Znając mnie i nie będę potrafił stąd wyjść. No bez przesady. <laughs> Nie! Nie, naprawdę nie gadajcie, że, że to się stanie. Że ja nie będę potrafił stąd wyjść. Naprawdę? Nie. Sobie jaja ze mną robicie, prawda? A, dobra. <laughs>
Wait. Wait. This is before I found her hanging.
O kim ty mówisz?
Wake up.
Ty!
Wake up. I'm still here.
Nie pamiętam, kogo to chodziło. Okej, co my tu mamy napisane? Um, um, a czy Jessica? Bo czy to była ta Jessica? Jessica! Właśnie Jessica to była tej, to chyba ta jego koleżanka, jak dobrze pamiętam, prawda? Dobrze pamiętam. Jessica! Yeah. Aha. Ej, powiem wam, że wygląda naprawdę niesamowicie. What the fuck? Dobra. Okej, okej, okej. Okej! Dobra. Okej, więc tak. Lewo, prawo. Czekaj, tu chyba by trzeba zrobić taką tutaj wyliczankę. Oczywiście Laczek nie potrafi wyliczanek, to zróbmy tak. Um, trzy. Okej, nie. Dobra, jeden, dwa, trzy. A, kij idę tu. <laughs> Tu, tu, tu. Boże, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Chyba tu nikogo nie będzie, prawda? <gasps> Dzień dobry, uczniowie, tutaj dzisiaj... O, o, co to jest? O nie, to jest ta była, jak to się nazywało? Nie ma na... Wiem, ja to w ogóle miałem na informatyce. <laughs> Jak to się nazywało? Sigma. What the fuck? What the fuck? Ja. Jezu Chryste. Jezu, ja myślałem, że ktoś tutaj chodzi czy coś, a to jest flaga! Flaga, man! Nie. O, schowaj się! Czuj się bezpiecznie? Naprawdę. Ja będziemy dalej przy ciebie. Open the door. Jezu, jaka głupia flaga. Kto to wpadł na taki pomysł? Jezu, ja się flagi wystraszyłem. Dobra, czy będzie także bateria, jak myślicie? Batteries! No chyba tu nie będzie nic ciekawego. O nie! To... Wiedziałem. Skoro tu... Dzień dobry!
Hangman game. Where Lynn and Jess used to play. The other half of this must be somewhere. Jessica would have left the hangman somewhere for Lynn to find.
What do you mean? Nie, what the fuck? Czyli... A nie gadajcie, że słowo wisielec w języku angielskim aż ma tyle liter? Ile? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście liter ma słowo wisielec w języku angielskim? Nie wiem, czy to będzie naprawdę, na pewno słowo wisielec. Nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc. O! Interakcja! Dobra, włączamy to. Przytrzymuję przycisk. Wow, man! Chcieliście kiedyś jeździć? Patrzcie, o nie, nie. Dobra. Do... Hmm. Hmm, ale to jest, patrzcie, jak to ładnie wygląda, to nie? Nie no, walić to. Ej, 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 come on, dude. Ej, ej! Dobra, ja chcę stąd wyjść. Ty, czy ktoś tam przebiegł? Zaczaśnięte są drzwi. Dobra, więc chyba... Na razie zostawmy to pomieszczenie. Wygląda dosyć ciekawie, ale nie mogę tutaj tego obiecywać, że będzie tutaj znacznie ciekawie w tym pomieszczeniu. Dobra, jak widzę, tutaj pustka totalna. Pędzimy dalej przy ciebie. Tu, tu, tu. Czy ty tak nagle szybko biegniesz? What the fuck? Ale mnie ciarki przeszły. Takie totalne ciareczki mnie przyszły. Bateria, bateria, bateria. Okej. Co tam mamy? jeden, dwa, pięć. Tam są jakieś drzwi otwarte. O, coś tu leży, coś tu leży, to to jest? Oh man! Bateria! O tak! Interakcja. Będziemy oglądali telewizję? Nie, czekajcie, co, co to jest do cholery jasnej? Po co ja mam przyjść z inter do interakcji z telewizorem?
Nie widzę w tym w ogóle żadnego sensu, tak szczerze mówiąc. Jaki jest sens? Czekajcie, co, coś tu... Aha, dobra, to jest bateria, bateria, dobra. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, nieważne, nieważne, dobra. Wychodzimy stąd. Okej, może to będzie otwarte. Dobra! What the fuck? Kto tam mówi? Kto tam mówi? Okej, ale gdzieś... Czemu się to tak, aż tak mocno świeci? What the fuck? Oh man! Mam to? Podniosłem to. To teraz ma sens. Aha, dobra, czyli teraz będę musiał chyba tam wrócić. Ale wiem, to nie jest droga tędy. Czekajcie, gdzie ja do cholery jasnej jestem? What the fuck? Ej, zgubiłem się, tak szczerze mówiąc. A, dobra, już tutaj jesteśmy. Dobra, więc będziemy musieli chyba pobawić się w wisielca, tak mi się zdaje. Zresztą, kurde, kij go wie. What the fuck, gdzie ja jestem? Nie, to nie jest tutaj. Tu, tu to było chyba tu, tutaj. Słyszycie wy to? Co to było? Albo, albo ja mam już takie zwidy, naprawdę. Ja miałem takie wrażenie, że tutaj ślimak pełzł. Ślimak chyba. Gdzie ja jestem, do cholery jasnej? Halo! Halo, Pelwodita! Pulapita! Halo? O, właśnie o to mi chodziło. Dzień dobry, witam serdecznie. I tutaj będziemy mogli pewnie teraz przytrzymać interakt... Nie, nie o to chodziło. Dobra, ej, ej, ej. Come on, dude. Nie o to mi chodziło. Tutaj można pewnie coś zrobić. Przytrzymaj, aby wejść w interakcję. Nie o to chodziło, nie o to chodziło, nie o to... Coś tutaj trzeba zo... Właśnie, to był telewizor przecież. Oh man! Dlaczego ja mogę to... Co? Dlaczego? What? Dobra, nieważne. Oni to tutaj dojdą teraz te literki. O! Mogę to teraz do przodu dopchać?
Now the letters, they're not lined up.
Jak to nie było? What the fuck? What the fuck? What do you mean, man? Jak to wygląda? Unforgivable. Co to znaczy? Man!
Dobra, no ale co w związku z tym? Ja, ja, ja nie wiem, jaki jest dalszy tego morał.
Unforgivable.
Aha! Dosunąłem jeden...
Sounds about right.
Niewybaczalne. Przy... Przesunąłem jeden milimetr do przodu. Co? Ale czekajcie. Ale co? Co on teraz zrobić? Był save. What the fuck? Nie mam pojęcia, tak żeby mówić. To też się dziewięć. Dobra, chyba trzeba... Chyba trzeba wrócić gdzieś czy coś. Zresztą kij go wie. Naprawdę, nie mam pojęcia. Naprawdę, kurde. To była zagadka, naprawdę. Zresztą kij go wie. What the fuck? Co kurwa? Ja. Jakim cudem? N- nie pojmuję tego, jakim cudem. Wyjście, dobra, wychodzimy. What the... Nie pierd... Ale mi włosy stoją dęba. Wszystkie mi stoją. Co? Od... Nie, dobra to... Dobra, może... Ej, chowajmy się, chowajmy się, to chyba jest najmądrzejszy pomysł. O mój Boże. O mój Boże. Nie mam baterii! No fucking way! No way! Co? Gdzie ja jestem? Jeszcze baterii nie mam. Ja. Co są te drzwi? Ty. O! Proszę, bateria, N bateria. Jest, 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 yeah, oh man! Oh man, man, man!
Boże, masakra. Dobra. Musi tu wyjść. Tak? Dobra, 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 dobra. Teraz trzeba pewnie jakiś pomysł, jak to w ogóle prezentuje się. Mm, dobra, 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 dobra. Laczek, myśl, myśl, myśl. Dobra, jestem tutaj. Opakajmy szybko to pomieszczenie. Czy coś tutaj jeszcze mamy? Drzwi, drzwi, drzwi. Nic ciekawego. Dobra, zamknięte drzwi. Dobra, w porządku. Laczek musi tutaj wszystko obakać, jak to w ogóle prezentuje się. Dobra, z tej strony są jedne drzwi. I to jest wszystko. Dobra. Dobra, coś tu musi być. O, dobra, Laczek! Dobra, dobra, dobra. Ciągniemy to. Dobra, spokojnie. Okej. Chyba mi się uda, tak mi się... Wchodzimy? Nie, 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 nie udało się. Trzeba jeszcze dopchać. O, i wchodzimy na górę, panowie. Gdzie ja jestem? Dobra, ja tutaj zgaszę światło, nie mogę, mam nawet baterii. A, dobra, idziemy.
Here.
Znowu tutaj?
What the fuck?
<laughs> Gdzie ja jestem?
I was just here.
Nie byłeś tutaj, o, o co tobie chodzi? What the fuck? What the fuck? Co... Gdzie ja do ulicha jestem? What the fuck? Nie no, ale ogólnie rzecz biorąc, ludziska, zgaszę tą lampę. Dziękuję ci za uwagę. Dawno mnie nie było, mega mnie dawno nie było. Nawet się zdążyłem wystraszyć. <laughs> Ale właśnie o to w tym chodziło. Ale jest mi gorąco, naprawdę, jest mi mega gorąco. Więc ogólnie rzecz biorąc, trzeba tutaj powiedzieć do codziennego, można powiedzieć, nagrywania. Więc jak pamiętacie, ten taki fajny prostokącik i widzimy się wkrótce, więc piu. <laughs>